Siema, siema, dzisiaj odpalanie lawety po 3 miesiącach postoju. Kawałek to odpali, akumulator był wyciągnięty na zimę. Teraz go podczepiamy. Dobra, powinno być. O, jeszcze ten kabel. Ten gdzie był podpięty?
Do plusa, nie?
Tak? Pewno? 100%. To chyba od wyciągarki jest. To też mam wyciąć? Jak to odkręcił?
Tu nie masz przodu.
Tutaj też nie ma powietrza? Nie, jest.
Mało. To 16C, tak?
16C, no.
4,5.
Bara? Jak Insignię wiozłem, to po 6 z tyłu.
Tam 5 nawet na tył można było dać.
Po 6, bo przy 4,5 to wygląda, jakby kapcie były. Kurde, grzechotko by było szybciej, ale ona się tam nie zmieści. Ty no, jak to ktoś skonstruował? Ty czekaj, jeszcze tego nie powpinaj, bo jak tam mas dotnę.
Jo.
Patrzę właśnie, czy olej jest. Coś cieknąć zaczęło, ale się pojeździ.
Żeby to 12 albo to 10, 13.
Kurde, takie mocne minimum. No jest. Radio się włączyło. Tak może będzie palić, co? Płyn? Nawet nie widać. Gdzie tu jest ten? Oj, to mało tego płynu jakoś. Ale to tak zawsze było właśnie. Nie wiem, będzie trzeba dolać zaraz. Zobaczymy, czy to odpali. Tutaj też niezły pierdzielnik. Wszystko zostawione, tak? Zagrzejemy świecę. Zobaczymy, czy to da radę. Nad paliwa mało jest. Tu to już trzeba rozebrać, bo on się do niczego nie nadaje. Wszystko się praktycznie połamało. Trzeba zbudować wszystko od początku. Trochę mocniejszą konstrukcję, bo ona miała być docelowo do tej tylko zgrabiarki tej niebieskiej, ale wyszło jak wyszło. Zobaczymy, czy to odpali. Chodzi. Paski piszczą, wszystko zastane. Będzie żyć. Tutaj wszystko tak zostało na jesieni. Stawione. Podjedziesz się tam, to napompujemy powietrza.
O kurde, zagrzebała się. Wszystko zasane. Wyjedzie? Weź wrzuć dwójkę i na dwójce spróbuj. Wyjedzie wtedy, zobaczysz. Dobra, udało się. Półtora? No to zeszło.
Kurwa, tam lód się wjebał. Ja pierdolę.
Pokaż. No, zobacz teraz.
O, teraz cztery.
4. <laughs> Jest 4, dobra jest, zostaw to. Dobra, lecimy do kolegi. Jakoś półkę mu przewieźć. Maszyna chodzi, odpaliła, pasy są teraz. Jeszcze mocowania będę na dniach robił, żeby było więcej opcji do przypięcia. Czekaj, bo to się... O kurwa.
Jebana pizda, ale ciężko.
Dobra. Jutro może po nawozy pojadę lawetą. Dobra, jesteśmy na miejscu. Musimy to jakoś wyładować. Tutaj? Do garażu? Dobra, żeby się otworzył jeszcze. Dobra.
Kurwa, już się rozjebało.
Też przypierdolisz wkręcikiem. Zdawaj ten twój szalony regał. Dobra.
Ja pierdolę.
My uciekamy sprzątać w garażu. Co? Czekaj, to trzeba mądrego powiedzieć. Dobra, to by było na tyle. Dobra, przyjechaliśmy jeszcze na pszenicę zobaczyć zimową. Nie wygląda to najgorzej. Jutro lecimy po nawozy lawetą. Laweta już odpalona, przygotowana, zatankowana. Jutro skoczymy ją po nawóz i dokarmimy tą pszenicę. Tutaj jest około hektara 70. To tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam.